Agnieszka Chylinska, Smutna prawda o dzieciach. Gwiazda T V N, wiele przeplakalam. Agnieszka Chylinska rzadko opowiada o swoim życiu prywatnym. Dopiero po latach zdecydowała się wyjawić prawdę o swoich dzieciach, z których dwoje to dzieci szczególnej troski. Pisaliśmy o tym tutaj. Ostatnio Aga wrócila do tego tematu. Podczas swojego koncertu we Wrocławiu udzielila wywiadu Co za tydzień. Na początku wyjaśnila, dlaczego już nie gra muzyki rockowej, z której przez lata słynęła. To jest taka opowieść, w której nie uciekam w halas, tylko chcę wytrzymać to spojrzenie ludzi, którzy siedzą. I tak sobie założyłam, że chciałabym, żeby oni usiedli i dostrzegli, że już nie mam dwudziestu lat i że nie jestem w stanie robić muzyki, która robiłam trzydzieści lat temu, po prostu z niej wyrosłam, wyznal. Potem skupila się na swoim życiu rodzinnym i tym, co dzieje się w jej domu. Na najnowszej plecie Agnieszka zamieściła utwór, w którym opowiada o swoim macierzyństwie. Jest to piosenka, na która byłam gotowa, by ja napisać. Wiele już przeplakalam i poczulam, że po tych kilkunastu latach jestem gotowa, żeby wyjść do ludzi i powiedzieć, że moje macierzyństwo nie jest sztampowe i że ten smak miłości rodził się w jakimś ogromnym trudzie, przyznala. Chylińska szczerze przyznaje, że opieka nad dziećmi bywa dla niej tak trudna, że wyjazd na koncert staje się dla niej poniekąd wybawieniem. Zapewnia jednak, że cały czas myśli o swoich pociechach. Gdy jestem na scenie wśród moich ludzi, już mam informację, co trzeba przygotować dziecku do tornistra na poniedziałek. Ta rzeczywistość mojej rodziny i normalnego macierzyństwa, wyjątkowego, ale bycia również żona. Matka, daje mi poczucie, że wychodzenie na scenę jest cały czas atrakcyjne, wyjawiła.